Hejka, z tej strony Simolandas, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims cztery na moim kanale. Dzisiaj sobie odbierzemy kolejne nagrody z wydarzenia, tym razem tydzień drugi, więc ja już się nie mogę doczekać. Pamiętajcie, żeby łapkować, subskrybować mój kanał, zostawić dzwoneczek, żeby nic nie pominąć i wpadać na moje social media. Linki macie oczywiście w opisie. W tym tygodniu możesz zdobyć strój Emita, by doświadczyć pracy w jego blasku. Oprócz tego dostaniemy jeszcze budzik wstawaj, stabilizator karku, czas na podróż, duży stół bankietowy i bądź Emitem ten strój, o którym wspominałam. Więc co? Przechodzimy do misji. Przeszłość odbija się echem, które można ponownie odnaleźć. Odkryj je i poznaj jego tajemnicę. Odkrywasz tajemnicę podróży w czasie? Zbuduj niezbędny element i zacznij podróżować. Teraz nam pomoże rodzina ćwirów. Odkrywa skrypt dłużny, zdajesz sobie sprawę, żeby powstrzymać złodzieja, musisz poznać tajemnicę podróży w czasie. Kontynuuj zbieranie informacji na temat tego tajemniczego zjawiska pod okiem Emita. No dobra. Choć dalej mam wrażenie, że to właśnie Emit jest tym podróżnikiem czasu, który nam ukradł te rzeczy. Musimy na pewno przeczytać książkę w bibliotece, no i zbadać zabytkowy eksperyment w muzeum. Słyszałam, że dużo osób ma z tym problem, więc jeżeli chcecie, żeby znowu wam się odnowiło, pierwsza rzecz. Wchodzicie w folder Save. Wyjmujecie save najlepiej na pulpit i tyle na razie. Potem wchodzicie w grę, ona wam się załaduje, tworzycie, nie wiem, jakąkolwiek rodzinkę, żeby wam się no, nowo misja załadowała. Jak wam się załaduje, no to wychodzicie z gry, wrzucacie oczywiście w folder znowu te same save'y, no i tyle i powinno działać. A teraz wchodzimy do tej biblioteczki i czytamy oczywiście tą książkę, więc dawaj, dawaj. Oczywiście Bella. Dajcie znać też w komentarzu, czy lubicie postać Belli, bo ja bardzo lubię. Jest to nawet, powiem tak, kultowa postać, jeśli chodzi o serię Simsów. Dobra, teraz zobaczymy, jak nam pójdzie zaliczenie tej misji. Potem przejdziemy się do muzeum. Powiem wam, że dawno nie byłam w muzeum w Simsach. Jakoś to jest takie miejsce rzadko spotykane, które odwiedzam. Ale wydaje mi się, że w końcu nadszedł ten czas, żeby to miejsce odwiedzić. Zawsze odwiedzałam, jak miałam karierę złodzieja, czy jakoś tak, albo ja chciałam zdobyć więcej pieniędzy, no to była możliwość kradzieży tych rzeczy. No, więc tak. No i musimy też oczywiście teraz wrócić do przeszłości, grając Simsy, archiwa dokładnie części drugiej. No, jestem ciekawa, ciekawa. Historia podróży w czasie. I zawsze długo i krótko. Wszystko się zaczęło, gdy ktoś postanowił naprawić błędy przeszłości. Doprowadziło to do skrystalizowania się i materializacji wymiaru czasowego. Chodzi o to, że podczas gdy jedni uważają, że książki, filmy czy nawet gry wideo stanowią jedno okno, przez które możemy zajrzeć w przeszłość, inni twierdzą, że są to formy prawdziwej podróży w czasie. No, możliwe. Okej, dobra. Skoro przeczytaliśmy, no to skupmy się na tej grze i zbadaniu tego oczywiście zabytku. No dobra, dawaj oczywiście Bella, idziemy zrobić to, co widzisz. Mamy tutaj dostęp do komputera, więc postaram się tu w niego kliknąć, ale coś się zaciął. Dobra, za chwilę do Was wracam, jak się odetnie. Dobra, odcięło się, więc wchodzimy, gramy w archiwa Simów. Dawaj Belcia. Oczywiście, w ogóle dajcie znać mi w komentarzu, czy Wam się w ogóle podoba, bo nie wiem, czy kiedykolwiek pytałam. Nowa zmiana wyglądu naszej Belli. Ja uważam, że jest ok, ale mogłaby być lepsza. W ogóle tu pokazuje nam Simsy Archiwa, część druga, a to są Simsy jedynka. Zobaczcie, jak one wyglądają. Są dosyć podobne. Zaczyna się... A nie, to, to, to nieważne. Aha, dobra. Archiwa Simów, część druga. Bella ujrzała dziwny, świecący obiekt, przypominający kryształ, trzymany przez ukrytą postać. Bella ponownie poczuła się nieswojo. To złodziej. Bella jest na dobrym tropie. No dobra, no to idziemy w takim razie do tego muzeum znaleźć tego złodzieja, znaczy na pewno zabytek. A co to będzie w tym zabytku, to się okaże, więc muzeum tutaj jest. Więc udajemy się Bellą. A wy, landgrabowie, co wy tutaj robicie? Znowu? <laughs> Ten landgrab coś nas śledzi. Jak nie Eliskę, to teraz Ćwirłowną. No ale dobra. Powiedzmy, że spotkaliśmy ich tutaj przypadkiem. Teraz musimy kliknąć sobie jakiś zabytek. Ja się zastanawiam jaki. No, wiecie, chciałabym taki typowo, taki bardziej cenniejszy zabytek w takim muzeum. A z tego, co mi się kojarzy, jest to bodajże ten statek, tylko gdzie on jest? Tutaj jest ta zbroja, więc tu go nie ma. No to tutaj musi gdzieś być. O, jest. Dobra. No to sobie go obejrzymy. Dawaj sobie Bella na górę. I lecimy obejrzeć ten stateczek. Reszty nie będziemy oglądać, chyba że będą nam kazali, no to zobaczymy. Ale na razie skupmy się na tym, co ma zrobić Belcia. Dawaj, Belcia, ruszaj to swoją pupencję i oglądamy sobie zabytek. Nie mam pojęcia w ogóle, co to za statek, ale zawsze z tego, co pamiętam, jak można było ukraść ten statek z takiego muzeum, on był najcenniejszy, bo był drogi. Tak samo ta zbroja i jeden obraz tu jest w tym muzeum dosyć naprawdę drogi. Propos nawiązania do złodziejstwa, to sobie pogadamy na pewno w innych filmach, bo mam takie różne przypuszczenia, ale to zobaczycie oczywiście w innych filmach u mnie na kanale. No, no dawaj, dawaj Bella.
Zabytkowy eksponat. Obejrzawszy w muzeum zabytkowy eksponat, Bella zauważa, że zawiera on jakiś świecący obiekt. Bella niespodziewanie zabrała obiekt i włożyła go do kieszeni. Wow, odkryłaś, ale gdzie ten obiekt? Mhm. Czyli on jest taki niewidzący. Nie mamy go osobiście. No dobra, skoro go nie mamy, no to lecimy dalej. Zapytaj seniora o odłamek. Aha, czyli go nie mamy. Musimy znaleźć seniora, żeby móc ten odłamek mieć. No to kogo możemy odwiedzić innego, jak tą rodzinkę Lewisów? No dawaj, oczywiście zagadamy do babki, zapytamy o ten odłamek, zobaczymy, co nam ona oczywiście powie. W następnym odcinku myślę, żeby właśnie tą rodzinką sobie pograć, więc zobaczymy oczywiście opowieść seniora. To one istnieją? Pamiętam z dzieciństwa opowieści o tych obiektach. Podobno stanowiło one echo przeszłości oraz mogły się przydać do podróżowania w czasie. Do tej pory wydawało mi się, że to tylko legenda. A jednak nie. Teraz co musimy zrobić, to jest szukanie informacji na temat odłamka czasu. No to lecimy tutaj do pokoju z komputerem i będziemy szukać informacji na ten temat. Ale widzę na razie, że moja Belcia jest dosyć zmęczona, więc nie wiem, czy nie będziemy musieli się przełączyć tym razem na Mortimerka, bo on jest wypoczęty, a ona jest zmęczona, więc teraz Belcia idzie sobie na odpoczynek, a skupimy się Mortimerem. Dobra, Mortimer, szukaj oczywiście informacji na temat tego odłamku, tylko gdzie to, kurczę, znaleźć? W jakichś informacjach, może w sieci? Może gdzieś tutaj? Musi to być. Nie no, cały czas mam wrażenie, że to jest gdzieś tutaj. Może się mylę, a może nie. No, cały czas mnie korci, żeby sprawdzić jeszcze tutaj inne opcje, ale dobra, weźmy tą sieć. Hmm, ale tutaj nic nie widzę. Chyba że w Exploruj? Może w Exploruj? No oczywiście, że w Exploruj, no. <laughs> Jak mogło być inaczej, no. No dobra, dawaj, Morty. Dawaj, Morty. Zrobisz nam to zadanko. Dawaj, dawaj. I lecimy. Ciekawa jestem, co będziemy mieli zrobić dalej. Oczywiście szukanie informacji na temat odłamku czasu. Mamy to! W sieci można znaleźć wszystko. Okazuje się, że odłamki czasu to echa przeszłości, które występują na całym świecie. Jeśli Mortimer dobrze poszuka, to być może dostrze delikatną poświatę odłamków, a może uda się też znaleźć coś więcej. Hmm. No też jestem ciekawa, więc poszukamy. To na pewno będzie wielki krok do przodu. Więc musimy znaleźć trzy obiekty czasu w obiektach typu jakieś komputery, jakieś kanapy, jakieś regały, kuchenki czy coś w tym stylu, więc szukamy. Eee, tu w łóżku na to wychodzi, że nie ma, ale w półce na książki jest, więc dawaj, Mortimer. Znajdziemy chociaż jeden element, a resztę poszukam sama.
Bo to pewnie długo zajmie, więc wiecie, nie chcę, żeby to też długo zajmowało. Mortimer znalazł odłamek czasu. Odłamek został znaleziony przez Mortimera. Super. Więc możemy szukać dalej. Jeszcze dwa odłamki i będziemy mieć misję ukończoną. Znaleziono wszystkie odłamki. Za sprawą pogłębienia wiedzy, odkryć oraz sumienności Mortimer odnalazł kolejne odłamki czasu. Jest ich całkiem sporo. Co teraz? Jak się je aktywuje? Mortimer powinien pokazać swoje odkrycie Emitowi. No oczywiste. No to pokazujemy Emitowi. Nasz Mortimer <laughs> też już jest zmęczony, kochany. Postaram się polepszyć twoje oczywiście potrzeby. Za chwilę, poczekaj, musisz go poznać i oczywiście przemówić do niego.
Aflin Wadida. Clarb.
Zaraz zobaczymy, co on nam powie. Odłamków czasu oznacza, że przeszłość pozostawia po sobie rodzaj echa, czy raczej fal, które manifestują się w przyszłości. Posiadasz odłamek czasu? Zbuduj komponent podróży w czasie i wejdź w buty Emita. No dobra. Teraz będziemy mogli przejść do misji numer dwa. Pierwsza nagroda to jest książka Majsterkowanie, tom pierwszy. Kolejna rzecz to budzik Wstawaj. Trzecia to brakujący karton z mlekiem z zaginionym Simem Bellą, pięćset simoleonów i stabilizator karku Czas na podróż. No to co? Czekamy, aż Emit da nam drugą misję. I trochę damy odpocząć Świrkowi, nie? Mortimerowi. Myślić przeszłość. Udało Ci się poznać sekretny element podróży w czasie. Teraz Emit proponuje Ci udział w takich wycieczkach. Kontynuuj wykonywanie tego zadania, by dowiedzieć się, jak zbudować element. Oczywiście wehikułu czasu. Musimy na pewno odczytać książkę o elektronice teoretycznej w bibliotece, naprawić coś na poziomie drugim, oczywiście umiejętności majsterkowania i ćwiczyć umysł, mając drugi poziom oczywiście logiki. Odwiedziłam oczywiście Eliskę, bo chciałam jej wręczyć te mleka i tam inne rzeczy, które będą mi zbędne, więc proszę bardzo. Tak to właśnie wygląda. Trzy mleczka, ale nie da się nic z nimi tak naprawdę zrobić, bo one są tylko ozdobami. Cassandra, jak widzicie, postanowiła, że pójdzie sobie pograć w szachy, ale ja nie myślałam, że ona już wbije nam drugi poziom umiejętności szachów. I zaliczyła na misję, chociaż jeszcze nie powinna, bo to ta sama osoba, która wykonuje, powinna mieć ukończone te poziomy. No dobra, no to skoro to zaliczyliśmy, to i tak będę musiała to, żeby móc zbudować tą maszynę. Musimy znaleźć oczywiście platinium. No to w takim razie, skoro już nasza Cassandra się wychyliła, no to musimy znaleźć gdzieś tutaj skałkę, gdzie możemy wykopać właśnie te platynium. Więc chodź tu, kochana, wykop nam. Nasz Mortimer czyta sobie książkę o logice, nie o logice, o majsterkowaniu, przepraszam, o majsterkowaniu, żeby móc rozbudować sobie poziom na drugi oczywiście i później coś naprawimy, czyli będziemy musieli skorzystać z czegoś, co będzie się cały czas mogło psuć, ale wydaje mi się, że będzie to najtańsza umywalka, bo ona się bardzo szybko psuje i wtedy będziemy mogli ją naprawić. No, dawaj, dawaj kochana, zbieraj, zbieraj tutaj te platinium. Oczywiście zobaczymy w ogóle, jak to wygląda, bo nawet nie mam pojęcia. O, już Mortimer jest blisko drugiego poziomu. Pozyskano platinium. Mortimer pozyskał platinium. Aha, czemu pisze Mortimer, skoro to nasza Cassandra to zrobiła? No dobra, niech sobie ma. Miej od tatusia miałaś po prostu propozycję, żeby mu pomóc, dlatego dostał od ciebie tą skałkę i będzie mógł z niej korzystać. Teraz musimy pozyskać żelazjum, czyli znowu musimy kopać chyba w skałkę, z tego co pamiętam, no bo z tej się nie da nic zrobić. No dobra, Mortimer, wbiłeś drugi poziom, no to musimy coś naprawić. A żeby móc coś naprawić, najpierw musimy coś zepsuć. I myślałam nad umywalką, już wam pokazuję. Dobra, mamy tu tańszą umywalkę, no i powinno się za chwilę popsuć, jak dobrze myślę. Tak. No dobra, no to naprawię ją, kochany, żadne zamienianie, tym razem tego nie zrobimy, tylko zrobimy tak, żebyś to naprawił i powinno się zaliczyć. Dokładnie. Naprawił umiejętności majsterkowania, pomogło oczywiście mu w budowaniu elementów transportu, oczywiście do nowego świata, znaczy innego świata. <laughs> Dobra, usuwamy oczywiście tą umywalkę, odzyskujemy części, mam nadzieję, że jakąś część z tych, co tam potrzeba, odzyskamy. Jak nie, no to mamy możliwość kupienia takiej części na komputerze po prostu, więc okej, nie zaliczyło nam, czyli nie zdobyliśmy tej części, no to musimy ją znaleźć na komputerze w takim razie, no bo innego wyboru po prostu nie mamy, jak odzyskać, no nie będziemy psuli cały czas rzeczy, tak, żeby móc odzyskać części. Więc jedynym takim właśnie sposobem na dostanie takiej części musimy kliknąć na komputer. Dawaj, kochany, tutaj klikaj, klikniemy sobie o tu, zamów i tutaj powinny być części, części. Zaraz znajdziemy te rzeczy. Tylko czekajcie, tutaj nie ma, nie ma, nie ma, tutaj, tutaj też chyba nie ma. O, ulepszenia, dokładnie. I znajdujemy te ulepszenie, bodajże jest to te ulepszenie, chyba tak. No i mamy zaliczone tą część, ona nam się przyda, więc możemy się udać do biblioteki, poczytać tą książkę, a potem poszukamy znowu żelazjum i zbudujemy element podróży w czasie. Okej, Mortimer w bibliotece, więc czytamy książeczkę.
Dawaj, Morty, przeczytaj książeczkę, żebyśmy mogli zaliczyć misję i przejść dalej. W ogóle, dajcie znać w komentarzu, czy podobają wam się odcinki właśnie z odbierania tych nagród, bo wydaje mi się, że chyba tak, no bo oglądacie. Ale czy wam się ogólnie podoba ten system, który dodali do Simsów, że jest to darmowe, tylko trzeba, wiadomo, się logować, prawda? I wykonywać misje. Chociaż to jest jedno z takich ciekawszych rzeczy, no bo wiadomo, można coś porobić w końcu w tych Simsach. Jak ktoś nie ma pomysłu na rozgrywkę, to może właśnie sobie e, robić misje związane z odbieraniem nagród. Tylko wiadomo, że jest to na jakiś czas określony. Ale macie też taką możliwość zrobienia rzeczy z scenariuszy, bo to scenariusze też polegają na zrobieniu różnych misji, żeby uzyskać jakieś fajne tam nagrody, więc czemu by nie? Dobra, Morty, dawaj tą książkę, czytaj i będziemy się posługiwać oczywiście elementem do podróży w czasie, jak go zbudujemy. I znowu jest nasza kochana Bella zmęczona. No ale jakoś to załatwimy później, żeby była oczywiście wypoczęta. Dawaj, Morty, coś ci tak długo zajmuje. No, w końcu się udało. Dobra. Nikolaj wysnuł teorię, według której do zbudowania elementu podróży w czasie potrzeba kawałka żelazjum, platinium, no i elementu elektrycznego oraz dodatkowych elementów zawierających esencję czasu. Niestety naukowcom nie udało się ustalić, gdzie one miały miejsce. No dobra, no to w takim razie sobie znajdźmy skałkę, z której uzyskamy żelazjum, a potem spróbujemy stworzyć ten element podróży w czasie. Tylko jestem ciekawa, w jaki sposób my to zrobimy, no ale to się za chwilę okaże. W ogóle jestem ciekawa też, czy będziemy mogli się naprawdę podróżować. No i znaleźliśmy ten element. Dobra, czyli będziemy mogli zbudować ten element do podróży w czasie. No i w jaki sposób my to mamy zrobić? Hmm, do końca nie wiem, no ale wróćmy sobie do domu na razie. Klikając na skrzynkę. No i na skrzynce możemy też odzyskać części do ulepszeń, jeżeli nie mamy, tak samo odłamko czasu, platinium czy żelazjum. No to spoko, bo czasami tych elementów dani simowie nie mają, a na przykład tak jak, jak widzicie, ja biorę na każdy odcinek inną rodzinę, no to w takiej sytuacji mogę sobie takie elementy mieć, żeby móc stworzyć. Tylko wiadomo, żeby móc stworzyć, trzeba mieć umiejętności, a żeby mieć umiejętności, no to musimy zdobyć logikę. Więc dawaj, Mortimer, musisz no, zdobyć te umiejętności logiki na drugim poziomie, tak jak ma nasza Cassandra, bo niestety to nie zalicza. Musi być to na jednym simie, więc tak to po prostu wygląda. No ale co za chwilę, już mamy ponad połowę, więc za chwilę zdobędziemy ten poziom, będziemy mogli to zrobić. No jesteśmy już przy końcówce zdobycia tego poziomu. Jest! Udało się. Tak, Mortimer zdobył umiejętności, żeby móc właśnie zrobić ten element podróży. Więc klikamy tutaj na te kryształy i tworzymy. I zadanko zaliczone. Teoria Nicolasa Volta została użyta w praktyce. Udało Ci się powołać do życia lub wskrzesić elementy podróży w czasie. Teoretyczne komponenty zamanifestowały się w rzeczywistości. Nadszedł pora, by go uwiecznić i skorzystać. No, to super. W końcu. Więc mogę zaraz Wam pokazać kolejne nagrody, które odblokowaliśmy. Pierwsza rzecz to jest stół bankietowy duży, kolejna książka za logikę i pierwszy poziom, karton mleka z zaginioną osobą, strój Emita, no i książka do programowania, poziom pierwszy. To czas Wam pokazać je w trakcie grania. Jeśli chcecie znaleźć te przedmioty, to klikacie kategorię specjalne nagrody za odblokowanie. I tutaj mamy oczywiście różne, przeróżne nagrody za wszelkie wydarzenia. Pierwszą rzeczą jest oczywiście ten karton, który już dostarczyłam tam koło naszej kochanej Eliski. I tak sobie właśnie myślę, że może u każdej rodzinki będę stawiała te kartony. Co wy na to? Więc mamy już ich cztery. Mamy również, już Wam pokazuję ten stół bankietowy, który będę chciała umieścić i pokazać Wam, jak on jest funkcjonalny, bo on jest naprawdę funkcjonalny i nasi simowie mogą tam wykładać jedzonko. I zaraz oczywiście Wam to pokażę, tylko umieszczę, tylko nie mam pojęcia dokładnie gdzie, może tutaj. Tylko nie wiem, czy nie zmienić koloru. Ma na pewno sporo, więc zobaczcie, są prześliczne. Mogą być jednolite, mogą być jakieś wzorki kratowe, więc okej, okej. Widać, że typowo bankietowy stolik, tylko nie taki okrągły, tylko bardziej podłużny. Mamy też zegarek, który prezentuje się w ten oto sposób. No całkiem okej. Na pewno też jest funkcjonalny, ale to też Wam za chwilę pokażę. Dobra. Zobaczmy oczywiście podanie. A, a, to żeby mogła podać, no to chyba musimy zdjąć ten zegarek, prawda? Więc zdejmijmy sobie go tutaj. Może postawimy... O, tu niech stoi. A teraz dodamy tutaj jedzonko. Chodź tu. Możemy podać konkretne jedzenie, podać wszystko lub podać poczęstunek. Jeśli chodzi podać wszystko, to będą takie większe potrawy, a poczęstunek no to takie minimalne potrawki, jakieś ciasteczka czy coś w tym stylu. Więc tak to wygląda. Zobaczcie, nieładnie. No przepięknie ten stolik wygląda. Na pewno wiecie, taki bardziej elegancki niż taki sam ten okrągły. Ale wiecie co, zmienię jego kolor bardziej czerwony, no żeby pasował im w domu, prawda? No bo oni mają czerwień i czerń. To są ich takie kolory.
Tak mi się kojarzą z nimi. No ale spokojnie możemy tutaj kogoś zaprosić na jedzonko. No i budzik możemy sobie umieścić w każdym miejscu, gdzie chcemy. No i ustawić, czy chcemy na wieczór, czy chcemy na przykład na ranek. Chciałabym Wam pokazać, tylko muszę sobie znaleźć właśnie godzinę, która wybije nam na zegarku, żeby Wam pokazać, jak dzwoni ten zegarek, bo jest przyjemny. Za chwilę zobaczycie, wybije, tylko właśnie czekamy na tą godzinę. Możemy ulepszyć głośnik, możemy go zresetować, no i możemy ustawić inną godzinę, więc za chwilę usłyszycie, jak on dzwoni i jak on się fajnie tak jakby, no, telepie, w sensie dźwięki, nie? Jest przecudowny. Więc na pewno z niego będę korzystała, bo brakowało mi takich typowo budzików w Simsach cztery. Dobra, a teraz przejdźmy do kasa, bo chciałabym Wam pokazać w kasie elementy, które doszły. Dostajemy strój Emita, który prezentuje się w takich kolorach. Zobaczmy, czy też dostają go kobiety, bo na pewno. Z tego co wiem, że dzieci nie, tylko dorośli, kobiety i nastolatkowie. Więc okej, spoko, że jest taka możliwość dania takiego stroju też nastolatkom, ale szkoda, że nie dzieciom, bo dzieci też by mogły podróżować w czasie. Gdzieś je ograniczyli, czy coś w tym stylu. No i stabilizator, tak on się prezentuje, taki odstający w ogóle, wiecie, bez żadnych takich naszyjników, w sensie jakichś bryloczków, jakichś łańcuszków. Nie ma, jest taki po prostu o. I tak wygląda u kobiet, a zaraz Wam pokażę u mężczyzn. U nastolatek tak samo jak i u kobiet i mężczyzn, tylko w wersji wiadomo płci, a u dzieci niestety nie ma takiego naszyjnika. Szkoda. Jeśli chodzi o ten odcinek, to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Pamiętajcie, żeby łapkować, subskrybować mój kanał, zostawiać dzwoneczek, żeby nic nie pominąć i wpadać na moje social media. Linki macie oczywiście w opisie, a my widzimy się w kolejnych odcinkach i będzie to na pewno rodzinka Lewis. Do zobaczenia i cześć!